Border Collie. Wszystko, co warto wiedzieć. Czyli genialny pies, ale tylko w odpowiednich rękach i w przypadku opiekunów, którzy wiedzą, co to za pies i jakie ma wymagania. Więc dzisiaj właśnie te informacje, żeby wiedzieć wszystko, co warto o tym border collie wiedzieć. Zacznijmy może od wielkości. Jest to pies średniej wielkości dwanaście do dwudziestu kilogramów i oczywiście te górne wartości to samce, ponieważ one są większe. Są to też psy długowieczne, ponieważ często zdarza się, że żyją szesnaście osiemnaście lat i chociaż średnio jest to około trzynastu lat, to jednak te psy należą do psów długowiecznych i naprawdę bardzo często zdarza się, że są z nami bardzo, bardzo długo i zachowują tą energię, tą radość życia naprawdę do końca. Po pierwsze, to psy łagodne i przyjacielskie względem ludzi. One bardzo mocno są nastawione na człowieka, właściwie są pozbawione agresji i są bardzo przyjacielsko nastawione nie tylko dla swoich opiekunów, ale też dla obcych. Oczywiście może wystąpić pewna nieufność, ale to jednak psy, które dosyć szybko zaprzyjaźniają się nawet z obcymi. Zwłaszcza tymi, którzy są tolerowani przez, przez opiekunów. To psy, które często uważane są za najinteligentniejsze psy na świecie. Oczywiście są niesamowicie mądre, są psami posłusznymi, psami, które lubią wykonywać komendy i uczą się w sposób błyskawiczny. O tym może później, ale należy pamiętać, że ta inteligencja musi być wykorzystana, ponieważ są to psy, które wymagają naprawdę dużo nie tylko wysiłku fizycznego, o czym za chwilę, ale też umysłowego. Pamiętajmy, żeby ten mózg naszych border collie ćwiczyć, wtedy na pewno będą zadowolone. To psy, które bardzo mocno przywiązują się do swoich opiekunów i oznacza to, że niezbyt dobrze radzą sobie z samotnością. To nie są psy, które mogą być w jakikolwiek sposób izolowane, mogą być odstawione. Może to brzydko brzmi, ale psy, które są niejako z boku swoich opiekunów. To bardzo źle na nie wpływa, to jest dla nich największa kara. I mogą wówczas pojawić się problemy. Są to też psy niesamowicie czułe, często okazujące te swoje uczucia i w sposób natarczywy, natrętny, nachalny. To psy, które mogłyby nam te uczucia okazywać właściwie bez przerwy, no i mocno się z tym narzucają, co wielu osobom może przeszkadzać. Inni oczywiście będą zadowoleni, że ten pies cały czas chce nam pokazać, jak nas, jak nas kocha, uwielbia pieszczoty, uwielbia ten kontakt z swoimi opiekunami.
Kolejna kwestia, chyba wszystkim znana, to to, że to prawdziwy wulkan energii. Ale nie taki wulkan energii jak owczarek niemiecki, jak inne psy, które są wymagające pod względem ruchu. To pies, który jest jednym z najbardziej ruchliwych psów na świecie. To jest takie top pięć, jeśli chodzi o ruchliwe psy. Niesamowite wymagania, jeśli chodzi o ruch i potrzeba nauczenia tego psa, żeby odpoczywał. Ponieważ border collie, gdyby miał taką możliwość, on pracowałby, ruszał się od rana do wieczora, cały czas. Tego psa trzeba nauczyć odpoczywać. Ten pies musi wiedzieć, kiedy jest czas na ruch, a kiedy jest czas na uspokojenie się. Bez tego naprawdę gotowy przepis na problemy. Ponieważ te psy, kiedy się nudzą, kiedy są samotne, kiedy nie mają wysiłku umysłowego, zaczynają odreagowywać i sprawiają sporo problemów. Mogą być hałaśliwe, mogą niszczyć, mogą kopać, no, dzieją się rzeczy niefajne. Ta gigantyczna potrzeba aktywności, ten gigantyczny temperament musi zostać spożytkowany. I to jest największy problem, jeśli chodzi o te psy, że opiekunowie, że opiekunowie często tego im nie zapewniają i później się dziwią, że ich border collie sprawia problem. Więc potrzeba naszej obecności i potrzeba ruchu to takie dwie najważniejsze rzeczy, o których musimy pamiętać, kiedy myślimy o tych psach. Kolejną kwestią jest wychowanie, które właściwie nie jest skomplikowane, nie jest ciężkie. Potrzebna jest konsekwencja, delikatność, stawianie jasnych granic, nic trudnego, ale jednak bardzo często okazuje się, że ludzie sobie z tym nie radzą. A źle wychowany border collie to tak samo jak źle wychowany każdy inny pies, masa problemów i musimy po prostu sobie z tym później poradzić. Więc chociaż to wychowanie może nie jest skomplikowane, to jednak musimy na nie poświęcić sporo czasu, tak żeby nasz border collie wiedział, co mu wolno, czego nie wolno i, co bardzo ważne, na przykład wiedział, że komenda odwołująca, przywołująca jest bardzo ważna i należy ją wykonać, ponieważ te psy mają bardzo silny instynkt zaganiania wszystkiego. Czy to będą inne, mniejsze psy, większe też, czy to będą najmłodsi członkowie rodziny, jakieś rowery, cokolwiek, nawet samochody. I oczywiście może to być no, nieprzyjemne i wręcz niebezpieczne. I dla otoczenia, i dla samych psów. Musimy o tym pamiętać, żeby te instynkty w jakiś sposób ograniczać, zwłaszcza ten zaganiania, ponieważ może być problem. Jeśli chodzi o bycie psem rodzinnym, oczywiście, ale tylko wówczas, kiedy spełni się te największe, najważniejsze potrzeby tego psa, potrzebę ruchu i naszej obecności. No ta potrzeba naszej obecności w przypadku rodziny jest o wiele łatwiejsza do spełnienia, jednak to pies wymagający. Oczywiście zapewnimy mu wszystko to, czego ten pies potrzebuje, może być naprawdę świetnym psem rodzinnym, ale nie jest to takie proste. Ale jeśli się nam uda, naprawdę świetny wybór. To, co miałem wspomnieć, nauka, ponieważ to psy, które mogą być genialnymi uczniami. Gigantyczna inteligencja i gigantyczna chęć współpracy z opiekunami to prosty sposób na świetne rezultaty. Tutaj ten pies łapie wszystko niesamowicie. Komendy wykonuje w sposób błyskawiczny, jednak tutaj bardzo ważna sprawa, to nie jest tak, że ten pies będzie wszystko robił, co od niego chcemy. On też ma swój rozum i niekiedy, jeśli będzie miał fajniejszy pomysł, będzie myślał, że ma fajniejszy pomysł na rozwiązanie, wykonanie jakiegoś zadania, może to zrobić po swojemu. Nie liczmy po prostu, że żywa istota, inteligentna istota będzie robiła wszystko w sposób bezrefleksyjny. Jeśli chodzi o kontakty z psami, z zwierzętami jest dobrze. Socjalizacja jak zawsze jest potrzebna, ale nie jest ona wymagająca. Co bardzo ważne, to po pierwsze genialny pies pracujący, psi sportowiec. Dopiero później można powiedzieć, że może być psem do towarzystwa, psem rodzinnym. I tutaj pojawia, i tutaj pojawia się bardzo ważna kwestia, ponieważ border collie, jak inne psy, na przykład owczarek niemiecki, stał się psem, gdzie pojawiły się dwie linie. Jedna linia pracująca i druga linia wystawowa. W przypadku linii pracującej są to psy o lżejszej budowie ciała, z krótszą sierścią, niekiedy naprawdę króciutką i wiele osób myli je z kundelkami. Normalnie ten pies nie wygląda tak spektakularnie, jak jesteśmy przyzwyczajeni do oglądania border collie, do tego, co Wam prezentuję na ekranach, monitorach. Jest to pies mocno nastawiony na pracę, niesamowicie mocno. To nie jest pies dla zwykłych ludzi, tu musimy to zaznaczyć. I ta druga linia, czyli psów wystawowych, cięższych, mocniej zbudowanych, z dłuższą sierścią, bardziej imponującym wyglądem, no to co widzicie na ekranach, i one nie są już tak wymagające pod względem ruchu, niestety. To jest duża według mnie wada i często nie są aż tak mocno nastawione na tą pracę. Czyli border collie zrobiono to samo, co owczarkom niemieckim.
I oczywiście nawet te linie wystawowe, jeśli są z odpowiedniej hodowli, to powinny być psami takimi, jak powiedziałem, kochającymi pracę, wymagającymi pod względem ruchu i będącymi po prostu normalnymi border collie. Tutaj leniwy border collie, niechętny do pracy, niechętny do współpracy, to nie jest prawdziwy border collie. Pielęgnacja jest prosta. Jeśli chodzi o zdrowie, to naprawdę jest fajnie. Trzeba uważać jak zawsze, trzeba się nimi opiekować, żeby na przykład w czasie tego wariackiego pracowania czegoś nie zrobiły. Ale pies świetny. Pies posiadający szereg doskonałych cech, doskonałych zalet, tylko że pies wymagający. Naprawdę pies wymagający i nawet te linie wystawowe nie są, i nawet te psy pochodzące z linii wystawowych nie powinny trafić do każdego z nas. To pies wyjątkowy i musimy mu zapewnić to odpowiednie życie, odpowiednie warunki, żeby był szczęśliwy. Więc zanim zdecydujesz się na border collie, dobrze się zastanów. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.